Witajcie! Słuchajcie, jesteśmy nad Wołgą, już za Astrachaniem, czyli w delcie Wołgi. O, proszę, uciekło. I chciałam dzisiaj poopowiadać o tym, jakie miejsce nas najbardziej przyciąga. Co pamiętamy z podróży? Bo popatrzcie się, to miejsce. Wiecie, co ja z tego miejsca najbardziej pamiętam? Te psy. Te psy. Przyjechaliśmy tutaj dla tych psów. Te psy, tu jest jeden, są czasem 4, czasem 6. To jest jeden z promów, natomiast takich promów na Wołdze jest masę. Te psy żyją raz po jednej, raz po drugiej stronie, przejeżdżają sobie promem, oczywiście na gapem. Są taką jakby częścią promu, są karmione przez turystów, przez miejscowych. Jak któryś dzień wieczór Bartek chciał im dać chlebek, to popatrzyły na niego zdegustowane. Gdy wczoraj wieczorem przyjechaliśmy tu na nocleg o gdzieś godzinie 12, w ogóle nawet nie zaszczekały. Spały sobie słodko. I słuchajcie właśnie, co pamiętacie z podróży? Co pamiętacie? Bo często oglądamy jakieś rzeczy i ich w ogóle nie pamiętamy. Ja na przykład powiem Wam szczerze, kościoły, architektura, miasta. Naprawdę coś nie coś pamiętam. Jak widziałam w swoim życiu może z 1000 kościołów. A wiecie, ile pamiętam? Może z 5, 10. Natomiast takie spotkania jak tutaj, spotkania właśnie ze zwierzętami, kiedy one są taką jakąś atrakcją tego miejsca, dają taką wyższą energię. Czasami te zwierzęta są przewodnikami po jakimś rejonie, oprowadzają nam, pokazują nam dany teren. I wiecie, pamiętam to i wspominając to miejsce, już się do niego uśmiecham. Już się uśmiecham na samą myśl. Tak samo dla mnie na przykład spotkania z ludźmi, ale z ludźmi takimi określonymi. Z ludźmi, którzy gdzieś tam we mnie wzbudzają coś, którzy mają gdzieś w sobie jakąś wolność. To później te spotkania pamiętam bardzo, bardzo długo. O, kumpel poszedł, prom przypływa, trzeba sprawdzić, czy jakieś nowe dostawy jedzenia nie będą. I właśnie takie spotkania z tymi ludźmi są takie, że pamiętam dane miejsce, ale pamiętam to miejsce przez te psy, tych ludzi. Nie dlatego, że to miejsce jest takie. Podejrzewam, że gdyby... Au! Coś mi użarło. Gdyby w tym miejscu nie było tych zwierząt, to miejsce by było całkiem inne.
I kochani, mam dla Was takie zadanie domowe. Zastanówcie się, co pamiętacie z Waszych podróży. Ale tak szczerze, nie z umysłu. Co pamiętacie i co powoduje, że Wasza energia się podnosi? Że podnosi się Wasza energia, kiedy myślicie o tym. Może to być tak jak u mnie, zwierzęta, ludzie, głównie w przyrodzie, w przestrzeniach przyrody, spotkani. Może to być kuchnia, może to być architektura. Mogą to być jakieś ekstremalne rzeczy. Nie wstydźcie się tego. Nie wstydźcie się tego powiedzieć. A może proste byczenie na plaży. Naprawdę nie wstydźcie się, bo wtedy zobaczycie siebie i zobaczycie to, co w podróży daje wam energię. Tak patrzę, gdzie tam Bartek tak jest pochłonięty promem, a tam ktoś nie mógł przejechać. I zobaczcie właśnie, co wam daje tą wyższą energię w podróży. Co? Nie wstydźcie się. Naprawdę nie wstydźcie się przyznać. Możecie pod filmikiem pisać, co wam sprawia właśnie taką radość. Co pamiętacie z podróży. I wtedy, mając taką wiedzę na swój temat, można te podróże też tak komponować, że będą one przyjemne, że będziemy jeździć w dużej mierze w te miejsca, które będą podnosić naszą energię. Bo powiem Wam jeszcze jedną prawdę o sobie. Wiele miejsc mocy wcale nie podnosi mojej energii. No dziwna jestem. A te nienazwane za miejsca mocy, jak pustynia Gobi, daleka północ, po prostu rozpływam się. Rozpływam się w tych energiach. A często te nazwane miejsca mocy przychodzę, no dobra. Nie rezonujemy po prostu. Zobaczcie, z czym rezonujemy. Bo ja mówię, dla mnie spotkanie ze zwierzętami, spotkanie z ludźmi, zorza. Ale to wszystko dzieje się na terenie przyrody. Spotkania w miastach, powiem Wam, chyba rzadko wywarły na mnie wpływ. Bardzo rzadko. Nie umiem sobie nawet teraz przypomnieć. A takie spotkania z psami, z ludźmi gdzieś na przyrodzie mogłabym tutaj godzinami opowiadać. Więc kochani, co Wam daje radość? Co podnosi energię? Co pamiętacie z podróży? Numer 1. Wielu pamięta kuchnię. Teraz znowu prom się pakuje. Takie promy tutaj, bo to może powiem, jesteśmy w delcie Wołgi za Astrachaniem na południe. Tutaj jest bardzo dużo różnych, właśnie jak delta, dużo odnóg różnych, Wołga dzieli się na masę, masę rzeczek. I Żeby tutaj się poruszać, są właśnie takie promy i mosty pontonowe. Most pontonowy widać na filmie o lotosach. Przeprawa przez taki mościk kosztuje, czy promem jest w tej samej cenie, kosztuje 28 rubli od samochodu, czyli około złoty 80, złoty 50, no coś koło tego, złoty 52 złote. Więc nie jest to jakieś wysokie.
Za <clears throat> ludzi już się nic nie płaci.
Za ludzi się nic nie płaci. Kochani, ja tutaj, psi przyjaciel poszedł na kontrolę. Wszystkiego dobrego.